Cześć kochani, witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie w dniu dzisiejszym. I słuchajcie, przychodzę dzisiaj do Was, żeby się napić z Wami kawki. Tylko że ta moja kawka, powiem Wam, jest taka oszukana, dlatego że to jest kawa Inka, wiecie? <laughs> Ja zawsze rano piłam do tej pory zwykłą kawę, potem przed południem piłam drugą kawę i po południu piłam trzecią kawę. I wiecie, stwierdziłam, że po prostu za dużo mi jest tej kawy i że kawa przestała na mnie działać, no tak jak kawa powinna działać, pobudzająco, dodawać energii i tak dalej. I stwierdziłam, że u mnie się to nie dzieje, dlatego że ja chyba piję za dużo tej kawy. Zobaczcie, co Monty cuduje, żeby on tak zawsze robi, żeby dostać smaczka, wiecie? O, nie wiem, czy mi się to uda Wam pokazać. Wiecie, co on robi? Leży i pokazuje, tak kładzie się, nie? I brzuszek pokazuje, żeby dostać smaczka. Dobrze, Montusiu, dostaniesz smaczka. On uwielbia to z tym suchym mięskiem, wiecie? Tutaj w ogóle z tej strony mam kota. Kici, Kitek przyszedł do mnie. A z tej strony mam pieska, także jestem otoczona zwierzętami. Chodź, Montusiu, pokaż moim widzom, jak umiesz robić sztuczki. O, nie będzie widać chyba. Monty, poproś. Pięknie. <laughs> I właśnie o tej kawie Wam mówiłam i stwierdziłam, że będę oszukiwać swój organizm, bo to wiecie, rano to no głównie ja tą kawę piję, wiecie, no też chciałabym, żeby mnie pobudziła jak gdyby, ale też, bo dla smaku, nie? Człowiek jest przyzwyczajony do smaku. I wiecie, próbuję się oszukiwać kawą Inką. I w ogóle ten mój poranny rytuał się nieco zmienił, wiecie? Bo opowiadałam Wam kiedyś, że ja zawsze sobie rano piję taki słoik wody, 650 ml to tak było dotąd. Nawet miałam taki trochę zakamieniały ten słoik, ale nie tak dawno go sobie wymyłam i wiecie. Do tej pory robiłam sobie tak, że zawsze na czczo piłam sobie wodę przygotowaną. Wieczorem sobie wlewałam wodę, żeby na rano była zimna, tak pół słoika, i potem rano dolewałam sobie dotąd ciepłej wody. I wsypywałam szczyptę, ale taką naprawdę szczyptę soli kłodawskiej. I wiecie, ja się bardzo dobrze po tym czułam. Ja się czułam do południa taka nawodniona. I to był taki już mój poranny rytuał, do którego bardzo się przyzwyczaiłam. I wiecie co, jak to bardzo, ja uważam, trzeba słuchać swojego organizmu, bo zadziało się coś takiego, że nagle z dnia na dzień ta woda mi przestała smakować. Uszykowałam sobie tą wodę, szczyptę tej soli sobie, no tak jak zwykle, dodałam i wiecie.
I chcę się napić tej wody, nie? I ja po prostu czuję tą sól, nie? Ja tak zaczęłam bardzo czuć tą sól, chociaż dałam jej dokładnie tyle samo, ile każdego innego dnia. I stwierdziłam, że chyba mój organizm już ma dosyć tej soli kłodawskiej. Ja sobie tak to wytłumaczyłam i odrzuca. I po prostu nie ten. I próbowałam sobie pić też tą wodę bez soli. I wiecie, ja miałam problem, o ile wcześniej nie było to dla mnie żadnym problemem, żeby taki słój wody sobie rano na czczo wypić, o tyle zaczęłam mieć problem, że wypijałam tej wody i ona nie smakowała mi, wiecie? Nie smakowała mi i w tej chwili sobie robię tak, że wlewam sobie wodę do takiej szklanki, ona jest mniejsza i dodaję sobie łyżeczkę miodu. Tak mnie naszła ochota, nie? I cytryny też czasem, ale nie zawsze mam cytrynę. I dzisiaj też w sumie miałam kupić i zapomniałam. Ale co rano sobie teraz piję od kilku dni właśnie taki kubeczek wody z miodem ciepłej. I powiem Wam, że jak wypiję tą wodę, to tak jakoś robi mi się, wiecie, tak mi się ciepło robi, tak fajnie, tak budzę się po prostu do dnia. I wypijam sobie tą wodę, potem staram się zjeść śniadanie. Często na śniadanie jem owoce, czy jestem w pracy, czy jestem w domu, to mój pierwszy posiłek zazwyczaj to są owoce. I właśnie potem była kawa. Nie, kawa sypana, <laughs> ta prawdziwa kawa była przed śniadaniem, przed owocami, a właśnie ten. No i teraz sobie zrobiłam tą kawkę Inkę i wiecie, i tak się oszukuję, że ja piję kawę, ale też powiem Wam, że bardzo mi ta kawa smakuje. I piję ją bez żadnego mleka, bez cukru, chociaż do kawy czasem lubię też, ale to tak bardziej po południu, wiecie, jako taki deserek, lubię mleka owsianego sobie nalać i taką kawkę z mlekiem owsianym, czasem miodu sobie dodam, czasem cynamonu, ale to bardziej taki, wiecie, taki deserek to traktuję. Chciałam Wam jeszcze pokazać, tu sobie uszykowałam, jaki odkryłam płyn. Po prostu ja uważam, że to jest czarodziejski płyn na wszelkie przypalenia, wiecie. Ostatnio moja córka załatwiła mi patelnię, którą ja bardzo lubię, słuchajcie. To jest moja ulubiona patelnia, ja najczęściej na niej sobie coś tam robię. I wiecie, <laughs> ja byłam w pracy, dostałam kiedyś w ogóle od takiego znajomego pana bardzo dużo jabłek, no i jakoś te jabłka trzeba przerobić. Zrobiłam trochę kompotów, <clears throat> jakieś tam dżemy, marmolady, przymierzałam się do tego robić, ale nie mam słoików. Potem no my też za bardzo nie lubimy takich marmolad, wiecie. Czasem, raz na jakiś czas do ciasta czy coś, no to można w sklepie kupić słoiczek, nie? I wiecie, a lubimy jabłecznik i teraz ostatnio jemy ogólnie dużo jabłeczników. <laughs> I wiecie, i plan był taki, że ja byłam w pracy Umówiłyśmy się z moją córką, że ona podszykuje jabłka, czyli zetrze, że ja chciałam, żeby sok odparował, a wiecie, okazało się, że ona te jabłka wysmażyła, przypaliła, zostawiła je na patelni i tutaj na tej patelni została mi taka grubaśna warstwa, no takiej spalenizny, takiej, wiecie, takiej sadzy, takiej, nie wiem nawet jak to nazwać, takich spalonych jabłek po prostu na węgiel, czarnych. I wiecie, i w pierwszym momencie wzięłam, zalałam to wodą, zasypałam solą, prawie że pół kilo soli wysypałam na patelnię, gotowała się ta sól z wodą. I wiecie, i normalnie jak tam jakieś lekkie przypalenie jest czy coś, to ten sposób pomaga, ale tutaj nie pomógł. Po tym gotowaniu soli w ogóle nic mi tutaj nie chciało odchodzić. I wiecie co? Kupiłam sobie kiedyś taki płyn, to znaczy ja go sobie kupiłam w zestawie. Jest taki sklep internetowy, to się nazywa Laboratorium Pani Domu. Ta pani na Facebooku, ona mi się wyświetla, właśnie te swoje produkty reklamuje w formie filmików. I wiecie, i raz spodobał mi się taki zestaw, właśnie ten produkt był w zestawie, jakieś tam inne rzeczy były w zestawie, które ja chciałam. Ale był też płyn do fug, którego ja nie chciałam, bo nie był mi potrzebny, ale mówię, dobra, no zamówię tam i fugi sobie też przemyję i ten, chociaż mi nie był ten płyn potrzebny. I wiecie, taki początek miałam nie za fajny z tym sklepem, bo co się okazało, przyszedł mi ten zestaw, który no w zestawie to nie były aż takie tanie te produkty, bo zapłaciłam za nie ponad stówę jakoś tak. I wiecie, i ja otwieram tą paczkę, a tam ten zestaw, brakowało produktu, na którym mi bardzo zależało. Już nie pamiętam, co to było. A zamiast tego miałam włożony drugi płyn do fug, rozumiecie, którego ja w ogóle nie potrzebowałam i miałam dwa te płyny do fug w zestawie. I o ile ja nie lubię się bawić w jakieś tam zwroty, reklamacje i tak dalej, to no napisałam do tej pani, bo wiecie co, wkurzyłam się wtedy, bo no raz, że czekałam na ten produkt, którego w efekcie nie było, a dwa, że po co mi dwa preparaty do fug, których nie potrzebuję. Napisałam maila do właśnie tego sklepu internetowego. I wiecie, i też bardzo pozytywnie, bo bardzo szybko moją reklamację rozpatrzyli i przysłali mi ten brakujący produkt, a nie prosili o zwrot produktu do fug. Także no tak ładnie ten sklep się zachował. I dla nich to pewnie jakaś tam groszowa sprawa, ale wiecie, dobra opinia zostaje <laughs> i idzie dalej. Ale chcę Wam powiedzieć o tym produkcie. Ja go prawie że nie używałam. Czasem używałam go, wiecie do czego? Do mycia piekarników. Chociaż do piekarnika mam też taki płyn z Faberlika i też jest bardzo fajny. I wiecie, i tego płynu ja prawie że nie używałam, nie? I teraz mówię, dobra, zobaczę z tą patelnią, nie? Spsikałam tą patelnię i zostawiłam na noc. I słuchajcie, dzisiaj rano tak wchodzę, nie? Mówię, jeju, jaka czarna woda w tej patelni, nie? I tak podważyłam łyżeczką i słuchajcie, tak mi to, wiecie, pięknie zeszło. Tylko że nie całkiem jakby.
Tak wiecie, jak ja obskrzybałam łyżeczką, ale zobaczcie, tylko tyle zostało. I to jest jeszcze spsikane tym płynem i właśnie ta brudna woda, no to po prostu ta sadza, wiecie, ta spalenizna puszcza. I no jestem w szoku, bo po prostu ja nie mogłam niczym domyć, nawet ta woda z solą nie pomagała, nie? Nożem próbowałam to podważać, bo to była normalnie taka gruba warstwa tych spalonych jabłek. I słuchajcie, no chyba uratuję moją patelnię właśnie dzięki temu płynowi. I mówię, powiem Wam o tym płynie, może komuś się przyda, może ktoś też, wiecie. Także to Wam chciałam pokazać. No i co, pokażę Wam, co sobie kupiłam w tej Biedronce, te moje tygodniowe zakupy. Tylko w ogóle ten aparat ze mną nie współpracuje dzisiaj. Sam się jakoś przestawia, chociaż jest dobrze przykręcony, nie wiem. To kochani, tak. W tych moich zakupach brakuje pieczarek, bo na jeden dzień tygodnia mam ustawiony obiad, że ma być leczo. Bo mam tu taką biedną cukinię, która już tu się robi taka trochę miękka. Dokupiłam drugą cukinię i nawet dzisiaj zamierzałam robić to leczo, ale no muszę mieć pieczarki do leczo. I zastanawiam się jeszcze, bo tu u nas w sąsiedniej miejscowości jest takie gospodarstwo, gdzie produkują, hodują, nie wiem jak to powiedzieć, grzyby boczniaki. I też tam czasem sobie od nich kupuję. I wiecie, i zastanawiam się, czy nie jechać do nich po te boczniaki i z boczniakami tego leczo nie zrobić. Także to jeszcze sobie pomyślę. Więc tak, kupiłam wafle ryżowe. To dla mojej córki, ona bardzo lubi te wafelki. Papryka czerwona. Tutaj jest właśnie ta druga cukinia, którą sobie dokupiłam do tego leczo. Smaczki dla Montusia. On ma jeszcze, no świetnie po prostu. Przepraszam Was, że to tak mi tutaj lata. Tutaj kupiłam jeszcze smaczki dla Montusia. On ma jeszcze te z Action, jeszcze tam trochę o, nawet tutaj są. Ale on bardzo lubi te ciasteczki właśnie. To w ogóle są jego ulubione smaczki, więc mu kupiłam. Potem winogron. Wzięłam trochę winogronu. Tutaj kupiłam taki pojemniczek, tak bardzo spontaniczny, bo wiecie co, mam takie leki, które bierzemy z moją córką, jakieś tam suplementy. Ja sobie biorę multivitaminę, Kamila bierze sobie ashwagandę, ja biorę też B12 i D3 witaminy, bo ja nie jem mięsa, więc sobie suplementuję i właśnie to nie ma jak gdyby <laughs> swojego miejsca, wiecie. I mówię, wezmę taki pojemniczek i te tableteczki takie, które, wiecie, które muszą być pod ręką, to będą w tym pojemniku. Łosoś wędzony.
Tutaj wzięłam sobie taki stroganoff roślinny z pieczarkami. Nie jadłam tego nigdy i jestem tego ciekawa, wiecie? I to będzie na taki dzień, kiedy na przykład nie będzie mi się chciało zrobić obiadu czy coś, to będzie taki zastępnik. Tutaj wzięłam śmietanki osiemnastki dwie, bo moja córka ze swoim chłopakiem, oni namiętnie jedzą makaron ze szpinakiem albo carbonarę i wiecie, i do tego, i do tego jest im właśnie ta śmietana potrzebna. Mandarynki. Krem. Chciałam kupić Nutellę i wiecie, że w całej Biedronce nie było Nutelli. Ja w ogóle tak nie lubię robić zakupów w Biedronce, ale akurat dzisiaj potrzebowałam, bo właśnie chciałam kupić tofu, chciałam kupić bataty, a bataty i tak nie było w Biedronce i musiałam tu u nas w sklepiku, <laughs> wiecie, na wsi był. I wiecie, i w Biedronce w ogóle nie było Nutelli, to wzięłam jakiś taki krem. Nigdy nie miałam tego kremu. Ja zresztą nie lubię takich kremów. Ja lubię jedynie właśnie taką prawdziwą Nutellę. Czasem sobie wziąć tak na łyżeczkę, jak mam ochotę na coś słodkiego i wiecie, i tak z łyżeczki. Tak lubię. A moja córka lubi na przykład bułkę, nawet dzisiaj na śniadanie jadła bułkę z Nutellą. Nie, mi to w ogóle takie smaki nie grają i wiecie, <laughs> żeby pieczywo z czymś słodkim. Nie. Tutaj wzięłam Montusiowi takie smaczki. Nie wiem, czy on to lubi, ale to są takie żujki. Takie żujki, więc tak kupiłam, żeby było, wiecie, na zapasie. I kiedy piesek będzie znudzony na przykład, no to wtedy dostanie takiego żujka, tak? Tak? Mój urwisie kochany. Tutaj dla kotków wzięłam taką karmę, bo wiecie, bo koty są niby mojej mamy, ale teraz pomieszkują u mnie. W ciągu dnia są w domu, trochę u mnie, trochę u mamy, a na noc idą do mnie na dół. Ja im tam zaniosłam, kupiłam im tam drapak, mają tam drapak, mają swoje domki i miseczki z jedzeniem wodę, wiecie. I sobie na noc są tam w suterynie właśnie. Keczup. Najbardziej lubię keczup z Torteksu, ale nie było, też nie było, więc <laughs> wzięłam pudliszki, jeszcze były jakieś tam inne wynalazki były, ale wiecie. Stwierdziłam, że pudliszki jeszcze chyba będzie taki najbardziej ok. Tutaj mam wafelki ryżowe, drugie. Tutaj wzięłam ciecierzycę, bo też jest obiad, będzie z ciecierzycą w którymś dniu. Mleko roślinne wzięłam, kurczę, wiecie co? Głupia jestem. <laughs> Kupiłam kiedyś taką fajną maszynę do robienia mleka, znaczy maszynę, to taki dzbanek właściwie, pokazywałam Wam w którymś filmiku i wiecie, i powinnam robić mleko roślinne i takie mam zrywy, że albo robię to mleko, albo po prostu nie robię. I teraz obiecuję sobie, że będę robić, tym bardziej, że nerkowców mam dużo na zapasie, wiórek kokosowych mam na zapasie, bo kiedyś w takim sklepie internetowym zamówiłam i wiecie, ale kupiłam takie mleko i chociaż mam plan, że ja będę to mleko robić, nawet w tym tygodniu, nawet może od dziś, ale takie niech będzie na zapasie, nie? Bo my dużo ogólnie mleka roślinnego zużywamy, bo moja córka też do kawy lubi, do owsianki sobie robimy.
Wiecie. Tu wzięłam 4 bułki dla mojej Kamilki, bo ja muszę wyjeść chleb, który już ma ze 3 dni. I tak, tego została jakaś końcówka. Chlebek żytni to jest. I tutaj mam prawie że cały bochenek i powiem Wam, chociaż mi w tej Biedrze tak pachniały te bułeczki, tak po prostu, tak walczyłam ze sobą, żeby właśnie, tak mnie kusiło, żeby sobie kupić jakąś taką świeżutką bułeczkę pachnącą, ale się powstrzymałam. I też powiem Wam, że walczyłam <laughs> przy chłodni z mrożonkami z lodem, bo zobaczyłam Big Milka słony karmel, którego bardzo, bardzo dawno nie widziałam, a którego bardzo lubię. I też tak wziąć, nie wziąć, wziąć, nie wziąć i tak po prostu walka taka była ostra, ale wygrałam tę walkę, nie kupiłam tego loda. Oliwki zielone. Kurczę, muszę się pośpieszyć, bo już ten filmik 15 minut trwa. Batoniki, takie moja córka chciała z proteinami, ale też w tej Biedronce, wiecie, tam naprawdę nie ma towaru. Nie było zwykłych proteinowych batonów, to wzięłam jej jakieś takie zbożowe. Nie wiem, czy nie będzie kręcić nosem, no ale sorry. Zmywaki kuchenne wzięłam, gąbeczki, bo też tam chyba mam dwie ostatnie. I jedna torba już jest, już Wam pokazałam. Tutaj mam portfel, oczywiście z Avonu. I tak już w ogóle przyniszczony, już mi się tutaj rozrywa, ale tak go lubię. Potem tutaj mam słonecznik, bo dzisiaj jest M jak miłość, więc może sobie obejrzę i tak wzięłam, wiecie, będzie skubanie na M jak miłość. Tutaj mam jajka, to kupiłam w naszym osiedlowym sklepiku, bo kupiłam raz jajka w Biedronce i tak mi rybą śmierdziały, takim, wiecie, takim, nie że stare jajka, tylko jakiś taki dziwny zapach te jajka miały i od tej pory ja w Biedronce jajek nie kupuję. Ser żółty, taki w plastrach. I druga torebka jest zrobiona. Tutaj mam pora, bo w któryś dzień będzie risotto na obiad, więc będzie mi por potrzebny. Masło, rachunek, jakiś voucher dostałam. Voucher 15 zł do wykorzystania od 4 do 5 października. Ale po co mi voucher, jak ja dzisiaj zrobiłam takie duże zakupy na cały tydzień, także może mojej mamie dam. Tutaj wzięłam trochę śliwek, bo też tak apetycznie wyglądały i taką miałam ochotę. Tutaj wzięłam kiwi 3 sztuki, jednego grejpfruta. Wzięłam sobie tofu wędzone i zwykłe, bo już właśnie wyszłam z tofu, nie mam i właśnie no, głównie po tofu pojechałam do Biedronki. Wzięłam sobie też taką wędlinkę wegańską, tam z migdałami, nie z migdałami, z pistacjami.
Potem tutaj jeszcze mam nektarynki. Kabanosy roślinne, bo były właśnie te z Tarczyńskiego, one są dobre, wiecie. A są na przykład takie kabanosy roślinne, co tutaj pisze 3 ziarna. One między innymi są w Dino, w Biedronce też były, to one mi nie smakują, one są niedobre, wiecie, te ziarna jakoś tak nie smakuje mi tamto. Tutaj sobie jeszcze wzięłam smalczyk z fasoli. Ja umiem, mam fajny przepis na smalczyk roślinny i dawno go nie robiłam, bo sobie o nim <laughs> zapomniałam właściwie. I właśnie tak mnie naszła ochota, bo w ogóle no przed śniadaniem, kto to jedzie przed śniadaniem, wiecie, na zakupy. I ja taka byłam trochę głodna już i tak robiłam te zakupy i nie tyle ja kupowałam, co moje oczy kupowały. No to się przepraszam Cię, no widzisz. Co? Nie nadepnęłam Cię? Potem jeszcze tutaj mam już taka końcóweczka. Mam, co ja tu jeszcze mam? Banany i cebula. I to wszystko. <laughs> I to wszystko. Ja tutaj już myślałam, że jakąś jedną torbę mam, a tu po prostu kto mnie tu zaczepia? Kto mnie tu zaczepia? Kto mnie zaczepia? I wiecie, no i takie zakupy. <clears throat> To są moje tygodniowe zakupy, które właśnie postanowiłam Wam pokazać, ale wiadomo, że coś tam z pieczywa, może z owoców, z warzyw, to będę musiała jeszcze dokupić w tygodniu, nie? Ale to już są takie mniejsze zakupy. W ogóle powiem Wam szczerze, że ja nie cierpię robić zakupów. No po prostu tak nie lubię robić zakupów. I <laughs> na przykład u mnie nie jest tak, że ja wiem, że niektóre osoby tak lubią i tak robią, że codziennie sobie chodzą na zakupy, bo żeby świeża bułeczka była, żeby coś tam sobie świeżego, fajnego wypatrzeć, a ja tak nie mam. Ja to lubię zrobić sobie zakupy raz, a wiecie, raz, a żeby przez kilka dni mieć spokój z zakupami. Tak, to jest mój urwis kochany, o tak się tulę, tak się tulę, tak mnie Montuś kocha, tak? Tak mnie kocha Montuś, ja też Cię kocham. Też Cię kocham. Dobrze, kochani, no cóż, tym miłym akcentem, <laughs> tym miłym i słodziutkim akcentem będę się z Wami dzisiaj żegnać i pozwolicie, że dopiję sobie teraz moją kawę i poprzytulam się z moim pieskiem. Przytulasek mój kochany. Tak jestem kochany, tak. Powiesz moim widzom do widzenia? Powiesz do widzenia? Nie powiesz. To ja za Ciebie powiem. Tylko jak ja teraz mam wyłączyć kamerę?